To jest fragment filmu Tu jest fajnie.
Ej, opa idzie, opa idzie. Idź tam, idź tam, Wiki, do Mariusza, a my sie siednymy. Pōdź, opa, sie siednymy. Jorg, słyszałeś, że, że Mariusz sie ôżyniōł z takōm dziołchōm z Kielc?
Nie.
Z Kielce, wyobrażasz ty?
<laughs> Ja?
Hanys z gorolicōm sie ôżyniōł.
Coś niesamowitego.
Ale moja ōma godali, że w kożdyj porzōndnyj ślōnskij rodzinie musi być przinajmnij jedyn gorol, niy?
A to prŏwda.
Ale wiysz, co mōj ôpa ôsprawiōł? No. Że tela nieszczyńść na jedna familijŏ styknie.
<laughs> To mōndrze to pedzioł, no.
No tak to wyglōndŏ. Ale fajnŏ pogoda mōmy dzisiej, patrz.
Ja.
Patrz, jak tam na niebo wejrzysz, ta ślōnskŏ ziymia je richtig fajnŏ, niy?
Ja.
I ôna musi do tyj Anglii jechać, ta Wiktoria. Ja. Po co ta dziołcha tam pojechała, jŏ niy wiym, ty. Co ôna tam widzi w tyj Anglii? U nŏs by tyż jakŏś robota chyciyła. Ô, dupki!
Tak.
A patrz, jakie ôbrŏzki fajne tu.
Słuchejcie, zarŏz moja prziniesie fajnie po piwie, my se siednymy, ty sie napijesz kōmpotu z
Ty, a powiydz mi, Mariusz, ta twoja richtig je z Kielc pochodzi, ja?
No je z Kielc,
to jak wy sie dogadujecie, ty?
No wiysz, no, no umie już po ślōnsku dużo.
Ty swoje, ôna swoje, niy, jak sie dogodać, niy?
Ja ci niekiedy coś tam napisze, wiysz, Ja coś tam powie, ale już poradzi corŏz to wiyncyj, niy?
Umie, ja? No to fajnie, fajnie.
No, także wnet bydzie.
A kaj wyście sie trefili?
My sie trefili na Pōnci. Rŏz żech poszoł.
Kaj to je Pōnci, co to je?
Do Czynstochowy żech szoł piechty.
Aha, do Czynstochowy.
No, bo szoł rzykać, co bych mioł dobrŏ baba, niy?
To musiołeś grzeszyć niyźle, jak musioł rzykać.
No to ci sie niespecjalnie udało.
No niestety, no bo młody bez to żech szoł piechty, bo jakbych przijechoł autym, to bych to rŏz dwa pofechcioł.
Tyś bōł kiedyś, Jorg, na pielgrzymce?
Niy.
Tyś je bezbożnik, ty.
Bezbożnik.
To byś sie wybroł.
Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.